Zapraszamy do wypróbowania naszych inteligentnych okularów progresywnych ze zmiennym zoomem. Teraz promocja na czas. Kup jeden, dostaniesz drugi gratis. Automatyczna regulacja mocy odpowiedniej dla Twoich oczu, można używać w zakresie 100 do 700 dioptrii. Poprawia prezbiopię, dalekowzroczność, krótkowzroczność. 8. Warstwowa powłoka przeciwsłoneczna i UV, odpowiednia dla osób w każdym wieku. Ochrona przed światłem niebieskim, promieniowaniem, korekcja wzroku. Importowane ze Stanów Zjednoczonych soczewki, widok jest jasny. Wykonane z wysokiej jakości żywicy, okulary ważą tylko 5 gramów, nie uciskają nosa. Lekkie i modne, komfortowe i bez stresu, wytrzymałe i wygodne. Łącząc wiodącą na świecie technologię optyczną. Ceny bezpośrednio od producenta.